Hejka, witam z powrotem wszystkich na moim kanale, jest Masza, a dzisiaj ze mną jest specjalny gość.
Cześć.
Mua, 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 po prostu kupę lat, kupę lat, kochana.
Mua. Kupę lat, długo się nie widzieliśmy.
Także dzisiaj mam specjalnego gościa, bo ostatnio byłam z, miałam mukbang z moją Staśką, nad którym rozmawiałyśmy, dlaczego <laughs> Natan zachowuje się jak debil w Tajlandii i jego koledzy, tak, e, rozmawiałyśmy o tym i nie tylko o tym, zapraszam was do tego filmu.
Nie jest to żadna tajemnica.
Dzisiaj e, będzie Natan się tłumaczył, będziemy sobie też trochę gadać tak po prostu, tak, będę się tłumaczył i trochę też gadać sobie będziemy, bo dawno nie widzieliśmy się.
Tłumaczyć się będę? No dobra. Jak trzeba, to trzeba czasem. Dzisiaj bez kontentu, jak wtedy, nie? Normalnie sobie pogadam po prostu z tobą.
Tak, i wbijajcie na nasze Instagramy i social media, tutaj wszystko macie wypisane.
Jej, nawet mój Instagram. Super.
I e, zadałam wam pytania e, na Instagramie, w sensie, żebyście zadawali też Natanowi. Będziemy też na nie odpowiadać, także ja. A dzisiejsze jedzenie jest z Leonardo da Vinci, ja tam wcześniej już zamawiałam. E, miałam też dużo razy z nimi mukbang, także yeah. To są głównie takie, wiecie, fast foodowe, street foodowe owoce morza. Co? Zaczynamy chyba od jedzenia lepiej.
Zaczynamy, no. Burgerek? Na pierwszy rzut?
No dawaj, dawaj. Cheers!
Ty zajebisty. Bez owocami morza.
Krewetkami.
Z krewetkami. Inaczej. Już krewetek jadłem codziennie prawie, ale jest zajebisty. Jak za darmo to aż dwa wziąłem, gryzy.
Mm. Dobra, spróbujmy czegoś jeszcze i ocenimy. Ja idę kalmary, a ty już te kalmary zjadłeś.
Mogłeś tak nie mówić, mogłeś mówić. <laughs> Kalmary są zajebiste akurat. Ja byłem w Tajlandii i wszystkie owoce morza, wiadomo, się chowają z Tajlandią, ale są zajebiste też. Ten tęsknię już, wiesz, za tą Tajlandią trochę.
No właśnie.
O tym pogadamy dzisiaj.
Zacznijmy. Jak to się w ogóle stało, że się tam znalazłeś, powiedz mi? Bo ja nadal nie znam tej historii. No, pamiętam, że ty mi mówiłeś, że Amadeusz się zapraszał, ale ja w końcu nie wiem, jak to się stało. Wiecie, wiecie jak do mnie zadzwonił Natan? Ja leżę sobie w łóżku i on nagle do mnie dzwoni, coś tam, Masza, jestem w Helsinkach. Ja do Tajlandii, ale jestem w Helsinkach.
<laughs>
I po prostu z, z taką, jak, jak to, jak to? Ja mówię, kurwa, mordo.
Byłem w Helsinkach, była przesiadka. Postanowiłem <laughs> poinformować Maszę <laughs> bez kontekstu, że jestem w Helsinkach, bo Helsinki są zajebiste.
Tak. Ja przestraszyłam się, że go po prostu wykurwiło na Helsinki, bo Natan, Natan jest zdolny do tego, żeby po prostu do złego samochodu to wziąć, także...
<laughs> Straciłem kontrolę i... Prawda?
Mm. No to opowiadaj, no.
Okej, jak to się, od początku jak to się stało, więc tak, pierwszym zamysłem, takim stuprocentowym, to było pojechanie do Tajlandii na treningi. Ale usta- ustawiłem mniej więcej z Amadeuszem, <laughs> z Amadeuszem ustawiłem, ustaliłem sobie datę.
Hmm. <laughs> Bo ci wyszły treningi. Mhm.
Właśnie mniej więcej taką datę, kiedy lecimy, bo on tam ma walkę, coś tam, coś tam. Okazało się, że Amadeusz z kimś tam poleciał trochę prędzej, bo znalazł tańszą jakby ofertę, takie naprawdę super promocję, że wow, dziewięćdziesiąt procent taniej.
Mhm. Mhm.
Poleciał, ta, poleciał szybciej, potrenował i tak mu się spodobało, że odbieram tylko telefon.
Mhm.
Natan, kurwa, przyjeżdżaj to, tu, przyjeżdżaj tu, tu jest raj. Ja mówię tak, no dobra. <laughs> No i Postanowiłem, że przyjadę, przylecę. Chwilę potrenowaliśmy na początku, ale też ogarnąłem wcześniej, bo stwierdziliśmy, kurde, zrobimy sobie I R L. Live'y I R L, po prostu nie mieliśmy żadnego pomysłu na to.
Oho.
Zrobimy sobie li-, live'y, I R L, potrenujemy, ale tak się rozkręciły te live'y, że dosłownie robiliśmy je do dziesiątej rano, wstawaliśmy wieczorem i trzeba było znów się odpalać i nie mieliśmy już jakby czasu na treningi, więc postanowiliśmy, że skupimy się bardziej na tych live'ach, skoro oglądało nas pięćdziesiąt tysięcy osób, potem na kilku trzydzieści tysięcy osób, na moim Twitchu pierwszy raz odpaliłem live'a ponad dwadzieścia tysięcy osób, że stwierdziłem, że po prostu dokończymy to, ile tam jesteśmy, skorzystamy z tego, ludzi do tego jakby przyzwyczaimy, zrobimy jakiś drugi sezon, a my sobie przejdziemy potrenować po prostu w innym terminie, bez live'a, pozwiedzać i wykorzystamy ten nasz pik, który tam się stał, że, przepraszam, ten zajebisty jest ten ząg akurat, ten pik, nas, pik nas nasz wykorzystamy właśnie, aby nie marnować po prostu potencjału, bo był to fajny potencjał.
Mhm. Mm. Nie. No. Mhm, okej. A kto wpadł w ogóle na pomysł, żeby z tymi trans dziewczynami, mailami tam z Tajlandii, bo to jest ogólnie w Tajlandii to jest, jak ktoś nie wie, to jest bardzo popularne właśnie, że jest bardzo dużo transpłciowych, bardzo dużo transpłciowych kobiet.
Mm. Tak.
Bardzo. Jakby z tego Tajlandia właśnie słynie, to jest w ogóle jakby taki duży seks biznes i tak dalej, to właśnie z tego słynie Tajlandia. No, jak wpadliście na ten pomysł?
Przepraszam, że przerwę, jakie to jest zajebiste, kurde.
Mhm. O, wtedy te serniki, tak?
Co? Tak.
O, to jest karmel jeszcze. No i próbujemy.
Tak. Jezus Maria, nie pamiętam, że miała coś tak słodko dobrego kiedykolwiek.
To jest karmel.
Jakie to jest dobre. Dziewczyno, jak ty mnie karmisz tutaj czasami. Często mnie karmisz u siebie.
Cheers!
O Jezu, ty mnie bardzo często karmisz w tym mieszkanku.
Prawda? No, to jest to to.
Ale wracając do tego tematu, jak to się stało? Randomowo. Na pierwszym streamie nie było ze względu na to, że zapaliłem sobie niestety dobrego, za dobrego, świetnego Drugi stream zrobiliśmy już razem.
A potem zniknąłeś, nie?
No i postanowiliśmy po prostu, że wiadomo, w Tajlandii jest nielegalna prostytucja, pomimo że jest bardzo powszechna.
Mm.
Więc my szukaliśmy masażystek i z tymi masażystkami to było wszystko oczywiście y, za zgodą ich, za zgodą tych masażystek. Wszystkie wiedziały przed nagraniem, że będzie to nagrywane. Wiedziały, co będzie mniej więcej robione, y, jak będzie robione. Rozmawialiśmy nawet po streamach, prawda? Kiedy już kończyliśmy streamy, prywatnie chciały się z nami spotykać, bo tak się jakby im to y, podobały te nasze streamy, te nasze jakby rzeczy, bo też bardzo im Instagramy rosły, bo często podawały Instagramy, jakieś tam strasznie na tym korzystały, więc bardzo im się to podobało i nas polubiły, jako wiesz, ludzi po prostu, bo fajnie traktowaliśmy, my zamiast zapłacić inaczej, y, y, one, one wiedziały na przykład z tymi,
Mm. Mm. Też prawda. No nie no, bez przesady, mordo, że dobrze je traktowaliście, no kurwa. Szczerze, Natan w niektórych momentach, w sensie może u nich jakby to nie jest dla nich takie jakby obraźliwe czy coś, ale jak ja, ja nie znałam cię z tej strony, szczerze mówiąc.
to, to na, na początku streama, wiesz co, bo no, na początku streama tak było, bo sam nie wiedziałem czasem, wiesz, jak mam zareagować, to było zupełnie coś nowego, nie wiedziałem co, jak co zrobić, ale potem też zauważyłem, że potem te streamy zupełnie jakby odwróciły się, że już nie było takich tekstów na przykład lub rzeczy, które były na początku, że potem te dalsze streamy w ogóle się zmieniły, też posłuchaliśmy trochę ludzi, trochę się obeznaliśmy z tym, wiedzieliśmy, z czym to się je.
Nie znałam cię z tej strony, Natan. No.
Chciały się z nami prywatnie spotykać, to, tamto i też zamiast na przykład płacić im
To znaczy to, że się chciały prywatnie z wami spotykać, to wydaje mi się, że też chodzi właśnie o korzyści i względy finansowe, nie?
tylko za darmo, w sensie chciały, za darmo się z nami chciały spotykać.
A, okej.
Też parę razy się spotkaliśmy nawet pogadać sobie, wiesz, na herbatkę, że nam gdzieś wyjść, że nam coś tam pokazały, pomimo że nie, zwie- nie zwiedzałyśmy. Nawet ja, <laughs> był taki mały plan, żeby do Polski Z jedną przyjechać.
No są sosy jeszcze. Co? Z którą?
No, nie mogę powiedzieć, wiesz, na wszelki wypadek, bo to jest jeszcze w planach. No i na przykład my za jakiś tam masaż czy coś płaciliśmy im czasem nawet pięcio, dziesięciokrotnie więcej za to. Więc wiadomo, no, to co było w Tajlandii na przykład jest pokazane, to są to jakby takie realia, że tak po prostu ludzie robią i dla, porównując z zagranicznym,
Okej, ale moim zdaniem, wiesz, to, że są realia, że ich je upokarzają, to wiesz, też nie jest e, moim zdaniem, wiesz, e, nie jest moim zdaniem żadna wymówka i okej, rozumiem, że później dobrze traktowałeś, ale na początku, kurwa, no przyznaj, że była masakra.
upokarzanie jest złe, prawda?
Może w sensie, nie wiem, odjebało ci coś.
Mm, troszeczkę tak, znaczy mi zawsze odpierdala. Troszeczkę tak, za bardzo wiesz.
Miałam wrażenie, że ich nie traktowałeś trochę jak ludzi, tylko jak takie, było dla ciebie takie inne, czy jakby, że jakby nie dochodziło do ciebie, że to, to jest jakby żywa osoba, jakby wiesz, o co chodzi?
Wiesz co, wkręci... Tak. Mm, inaczej, to bardziej się, że z nimi rozmawialiśmy przed streamem i dogadywaliśmy, to wkręciłem się, jakby to był dosłownie, wiesz, film. Gra aktorska film, że ja nie stwierdziłem, że powiem to i będzie i kogoś to urazi, tylko film, to jest wszystko gra aktorska i tak samo myślałem na początku.
Mhm. Mhm.
Dlatego potem to się też wszystko, wiesz, pozmieniało, że to zupełnie też inaczej wyglądało.
Dobra, dawaj hamburgera.
No, burgerek jest świetny.
Bo ja mam z tymi kalmarami chyba, a ty masz z krewetami, dobra, cheers.
Ja mam z kreweteczką. Na zdrowie. Ojej, ja sobie jeszcze słodkim dojem, co mi szkodzi, mieszanka taka. No, a ogólnie podsumowując, w Tajlandii było fajnie. Będziemy robić po walce Amadeusza trochę inny content.
Którego masz walkę? Mhm.
Ja nie mogę powiedzieć. Mam walkę bardzo ważną, medialnie, ale sportowo to <laughs> ta walka się skończy w pierwszej rundzie dla mnie wygraną.
Mhm.
Będą mocne zadymy.
Okej, mogę mówić.
To jest taki przeciwnik, tak skonstruowany, że możemy się bić na konfach po ryju, wszystko. Nikt nie powie, że czemu to zrobiłeś, nie wypadało.
Powiedz mi tylko jeszcze, o co chodziło, że ten, bo ogólnie na streamie wpierdolił się dziad do nich tam do pokoju i zaczął ich napierdalać. W sensie amatorzyści tam uciekli stamtąd, prawie ich tam, wiem, ale no wiesz przecież na pewno, co się stało.
Mnie tam akurat nie było, bo byłem chory. Wiem, wiem. O innych członkach. Wiem, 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 wiem. Ja tam od razu, wiesz, bo mnie obudził tam ktoś, pukał mi w drzwi. I od razu tam pojechałem sprawdzić, co się tam dzieje.
Mhm.
Czemu to się stało? Długo się nie opowiadając, żeby nie dawać za dużo uwagi, bo to nie powinno być akceptowane atakowanie zawodników.
Mhm.
By, by, było, to, było to tylko ze względu na to, żeby dostać walkę.
No tak, bez kitu. Też o tym słyszałam gdzieś na jakimś filmie, nie pamiętam, kto mówił.
Dlaczego? Jeżeli ktoś by chciał coś wyjaśnić, nie wchodziłby z kamerą, nie nagrywałby i nie oznaczyłby wszystkich możliwych federacji i włodarzy.
Naprawdę oznaczył?
Naprawdę to zrobił.
A, okej.
Więc to jest odpowiedź na to pytanie.
Ale co, ukrył?
Potem usunął, usunął to potem.
Czy ukrył te oznaczenia, czy... O, okej. Ja pierdolę.
No.
This shit is embarrassing.
Jest to po prostu odpowiedź. Tym bardziej, że na początku normalnie nam piony zbijał, jak to zobaczył.
Serio?
Serio.
No to opowiedz o tym, bo ja, jak to się stało, że w ogóle na początku go zobaczyliście?
Wiesz co, no po prostu ja wiem, że mi zbił pionę, coś tam powiedział, o siema Polacy, tak, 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 okej.
Ale na, ul- na ulicy?
Tak, randomowo na ulicy się spotkaliśmy i tyle.
Okej.
No i potem taka akcja, ja tam mówię, byłem strasznie chory, mnie takie Polki, co spotkałem w Tajlandii, zaprowadziły do hotelu, nie wiem co, mi chyba, bo ja tam przesadziłem z imprezami w tej Tajlandii, jak ja nie imprezowałem, ty wiesz, że nie imprezowałem w Warszawie za często, dopiero <clears throat> od niedawna tam parę razy byłem na imprezie, tak pojechałem do tej Tajlandii.
No.
Takie tam magie, czary się działy, że Polska się po prostu chowa przed tym, może Berlin może dorównać.
No.
Zobaczymy może, mam nadzieję.
No.
Berlin może dorównać, ale co się tam działo, uzależniło to po prostu, więc byłem po prostu tak wyniszczony, byłem tak wyniszczony, że po prostu aż siadłem do hotelu i od razu sleep, nawet telefon nie mogłem podłączyć, więc nie odbierałem telefonu, jak do mnie dzwonili.
Mordo, uważaj. Okej, so mamy tutaj grillowaną, nie wiem, tutaj są krewetki jakieś, tutaj są małże.
Mhm.
Mm, to jest koszyk krem.
Dobre to jest?
Mhm.
No i spróbować. Dobre. A ja mam duże porównanie, bo ja w Tajlandii codziennie jadłem takie rzeczy, więc dobre jest. W Tajlandii?
Czekajcie, a spróbujmy jeszcze tylko tego i zaraz ten, bo nie wiem co, nie mam pojęcia co to jest.
Bardzo chętnie. Wygląda jak halloumi jakieś.
O, buknity, szary halloumi chyba.
Jestem genialny, że zgadłem?
Mhm.
Mhm.
No to szybko smakuje, grillowany.
Mhm.
Teraz e, zobaczymy, co tam pozadawaliście. W sumie to dodałam chwilę temu. Słuchaj, jest transfobem, ale stwierdził, że będzie zarabiał na kontencie z takimi osobami.
Czemu transfobem?
Jesteś transfobem?
A dlaczego?
Mówiłeś tak kiedyś?
Nigdy. A dlaczego transfobem?
Już mi się...
Przecież nawet dałem się dotykać.
Oj, dobra, weź tak już, wiesz.
Przepraszam, ale... Nie, ale...
Nie no, ale czy transfobem? To nie wiem, czy transfobem, szczerze.
No nie no, właśnie szczerze, powiem szczerze, to może zabrzmieć głupio, może przed, nie byłem transfobem, ale dla mnie to było takie, widziałem osobę transpłciową i dla mnie to było takie trochę tak, wiesz, dziwne trochę, wiesz?
Mi się wydaje, że ty po prostu z niedoedukowania, no, że ty po prostu z niewiedzy i niedoedukowania tak się zachowałeś.
No takie było dziwne, ja tak patrzyłem, takie było dla mnie to inne, nieobrzydliwe takie inne, ale jak poprzebywałem z tymi osobami, porozmawiałem długo, bo pospędzałem czasu, to stwierdziłem, kurwa, są to naprawdę spoko osoby.
Mhm.
Niczym się nie różnią od nas, są naprawdę czasem nawet bardziej sympatyczniejsze, lepsze, no, no jak, norm, jak człowiek, no. To jest zwykły człowiek.
No dobra, ale one, wiesz, jakby i tak chciały być dla was sympatyczne, żeby nawet, wiesz, jak spędzały niby z wami czas za darmo, no to nie powiesz mi, że nie, ale i tak chciały, liczyły cały czas na korzyść, wiesz, też na to tak nie można na to patrzeć, co nie?
Może też, może liczyły też na korzyść, masz rację. Może masz rację. Nie ocenię, nie ocenię szczerze, bo jestem młody chłopaczek, chłopaczek, mam dziewiętnaście lat, jestem niedojrzały, no nie znam życia, ale wydaje, <laughs> ale nie, ale nie, wydaje mi się po prostu, że nie wiem szczerze, no nie wiem, może masz rację, może masz rację, ale szczerze, no normalne, normalne osoby.
Dole, Natan. Mówisz, że im w ogóle, y, ile zarobiliście na tym streamie?
Ile zarobiliśmy? Szczerze, o wie, nie, nie aż tak dużo, wiesz?
Dużo.
Po porównaniu tyle, ile wydaliśmy, to nie aż tak dużo. Kwoty nie podam, bo jakby Amadeusz bardzo, wiesz, tam tu dawał za to, za to, za to, on płacił na przykład za to, więc kwoty aż tak nie znam, ale zaufajcie mi, że o wiele więcej wydaliśmy na to, nawet wydaliśmy więcej płacąc im, niż samych donate'ów.
No rozumiem. Mhm.
Naprawdę. A najgorsze było to, nie, wiesz co było najgorsze?
Bez przesady, mordo.
Że dwa razy nam się włączył stream, kiedy zapłaciliśmy już kobiecie.
Przecież kilkadziesiąt tysięcy można na jednym streamie zarobić.
Tak, my, my nie mówiliśmy, ile spłaciliśmy właśnie tym kobietom, ale licząc koszt właśnie, ogólnie koszty, mo, może przesadziłem z tym, że więcej zapłaciliśmy niż donate'ów dostaliśmy.
Znaczy ja widziałam coś tam, że przewalutowanie na polskie tam wyszło chyba dwieście złotych, czy tam coś takiego.
Nie, co ty, nie dwieście złotych, nigdy żeśmy nie zapłaciliśmy tak mało. My płaciliśmy minimum z pięć tysięcy, sześć tysięcy batów, minimum za jedną osobę, a czasem to były trzy osoby, cztery osoby.
A ile to jest, nie wiem, tam tysiąc batów?
E, tysiąc batów to jest około sto dwadzieścia pięć złotych, około.
Okej.
Około, a to mówię minimum, bo czasem nadpłaciliśmy dziewczynie, że z nami posiedziała, no tysiąc złotych, tysiąc pięćset się zdarzało właśnie.
Mhm.
Przesadziłem może z tym, że zapłaciliśmy więcej y, tym dziewczynom niż zarobiliśmy, ale wiesz, koszt podróży, jedzenia, hotelu, coś tam, coś tam, to jesteśmy ostatni, ale to jest bardziej przygoda, wiesz?
No niby tak, ale teoretycznie to byliście po Byliście na wakacjach, to nie?
Zasięgi, zasięgi, tak, wakacje, zasięgi wzrosły, my, my aż tak bardzo się na zarobek nie nastawiliśmy, ja przynajmniej, ja mówię to dla siebie, wiesz, bo ja nie wiem, co myślał Amadeusz, co miał na myśli, czy chciał tam po prostu pojechać zarobić, to tam, to ja po prostu chciałem pojechać na przygodę i tak pojechałem na przygodę.
Mm. No, na początku, na, znaczy, no nie na początku, na pewno to jechałeś na przygodę, bo pamiętam, jak jeszcze rozmawialiśmy, bo ty po prostu chciałeś gdzieś wypierdolić.
No.
Byleby z Warszawy wyjechać chciałeś, pamiętam.
No, chciałem odpocząć, bardzo.
Czy żałujesz tego?
Nie, nie żałuję. Nie ża- A, czy żałuję niektórych zachowań?
No nie żałujesz jakichś tych swoich zachowań?
Czy żałuję? Ja nie żałuję niczego, co zrobiłem ze względu na, ze względu na to, że mogę się nauczyć na tych błędach, które zrobiłem, że wiem, że to brzmi, brzmi teraz bardzo psychologicznie, ale wiem, że no kurwa, bo jestem głupi, to jak mam żyć?
Nie, to brzmi głupio, kurwa. No ale nie, no chodzi o to, że wiesz, mówisz o szacunku i tak dalej, żeby nie hejtować, a też tam, no kurwa Natan, no źle mówiłeś o tych kobietach, no.
Mądrze? No. Odpa... O. Ale...
Mówiłeś, że to coś jakby w, w tym, w takim sensie się zwracałeś i jakby wiesz, doskonale wiesz, że to jest kurwa...
Nie, nie wiedziałem, wiesz co, bo to było coś, jak, jak mówiliśmy na początku, bo nie wiedziałem, to było dla mnie coś nowego, to była taka reakcja, nie żeby kogoś typowo obrazić, żeby, wiesz, zdyskryminować, tylko...
No ta, rozumiem, okej, czaję, że nie chodziło ci o to.
Ale to mogę szczerze powiedzieć, że okej, że, że tak, to, tego mogę żałować, że tak zareagowałem, bo, bo tak zareagowałem po prostu, nie żeby celowo obrazić, więc tego mogę żałować akurat, tak.
Mhm.
A tych streamów, y, po tym co się stało, y, to ogólnie nie żałuję, bo fajnie to się odbiło na y, moich zasięgach i na tym, że dużo ludzi, bo wiadomo, to jest gra aktorska dużo, że teraz staram się być mniej więcej, wiesz, sobą, bo zawsze w sumie jak, jak tutaj u Ciebie jestem, to wiesz, że to co jest w internecie, a tutaj to jest zupełnie co innego, więc przynajmniej czasami na tych streamach też przestawałem tą grę aktorską grać, pomimo że dużo było tej gry aktorskiej i ludzie mogli mnie poznać z innej strony i też mi dużo osób pisało w D M-ach, że kurde, wcześniej tam nie lubiłem, coś tam, coś tam, ale pooglądałem parę streamów i w sumie spoko ziomek, normalny ziomek, jesteś spoko, coś tam, coś tam, pomimo tam jakichś odwałów, rozwijaj się coś tam, coś tam, więc bardzo miło i aż tak nie żałuję.
Okej. Mm. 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 Wiesz co, no tam późniejsze, szczerze mówiąc, to, to, to aż tak nie oglądałam, ale e, tutaj jest coś takiego, czy Natan nie rozważył tego, że jego działanie jest szkodliwe dla osób transpłciowych, powielają stereotypy i są przyzwoleniem na pewne zachowania.
Ła.
Wiecie co? Jakby ja jeszcze mam o tym jakby zdanie. Ja mówiłam też o tym mukbang, na, na mukbangu z Mają Staśko, że wiadomo, że ludzie będą zawsze chcieli oglądać takie rzeczy i to się zawsze się będzie sprzedawać i tak dalej, i tak dalej. Kurde, to jest trudny temat, no bo teoretycznie da-, daję na ten zły przykład, ale dużo, dużo osób, jakby nawet artystów daje, nie wiem, w teledyskach zły przy-, przykład, co nie wiem, to jest takie, możemy polemizować na ten temat, no ale co, co uważasz?
Wiesz, to jest inna kultura troszeczkę. Wa- wa- ważne, ważne jest to po prostu dla mnie, że te, wiesz, osoby y, były fajnie wynagrodzone i one wiedziały przed tym też, co będzie się dziać.
Uważasz, że...
My mówiliśmy, że to będzie dużo kontrowersji, że będzie dużo takich, czasem mogą się pojawić jakieś szoko-, szokowe, niemiłe rzeczy, one wszystkie to wiedziały i dlatego to też z automatu dla nas jest trochę ina- inaczej moralnie niż dla ludzi, którzy to, którzy to oglądali i może nie wszyscy o tym wiedzieli.
Mm. Mhm. Mhm.
Wiesz, o czym mówię właśnie. Że je to na przykład nie obraziły, bo one, one się na to przygotowały, one wiedziały, że coś takiego będzie, że to jest jakby oj, oj, oj.
Mm.
No.
Ludzie też bardzo dużo inter- interpretowali te live'y z takich najbardziej popularnych shotów, a nie właśnie nie oglądali całych transmisji, nie wiedzieli, co my mówiliśmy na przykład przed, po, jak z nimi rozmawialiśmy, co te dziewczyny też mówiły.
No też prawda.
Także ciężko to jest tak ocenić, bo ludzie, no i to ja nie mam jakby, wiesz, za złe, że ktoś tak o tym myśli, bo wchodzisz na TikToka, widzisz jakiegoś shota i od razu mówisz, o, jak on mógł to coś tam, coś tam, a na przykład nie ma dalszej części, gdzie zupełnie coś miało inny kontekst lub wybrzmienie. Nie mówię w każdej sytuacji, ale mówię, że w niektórych lub w większości sytuacjach tak było na przykład.
Mm. Znaczy no moim zdaniem zawsze chyba prawda jest gdzieś po środku, co nie? Że odjebałeś, ale też niektórzy zbyt, zbyt to roz, rozgrzebują.
No tak. Było, było trochę, czasami było odjebane, ale też niektóre rzeczy były przesadzone reakcje ludzi. O, na niektóre rzeczy.
Mm. Mogę obraźliwe też czytać?
No możesz nawet mnie teraz pobić i obrażać, lub co chcesz.
Czemu jest zjebem, a potem płacze, żeby ludzie go nie odobserwowywali?
Co? Kiedy tak mówiłem?
Ja nie wiem, ja nie, nie, może tak było, nie wiem.
Nie, nigdy tak nie mówiłem, nie. Nie, nie sp- <laughs> Zdarza się, ale nie, że...
Płaczę. Płaczę na live'ie. Co myślisz o nagonce, jaką dostała Maja po skrytykowaniu Trans T V? No bo pamiętam, że tam było sporo tego, że zaczęły do niej wyzwaniać jakieś es em esy i tak dalej.
Mhm, wiem. Ojej.
Się ciebie pamiętam, zapytałam, czy to ty i... Ale to było też głupie pytanie, wiem, że to nie ty.
Tak, coś ty. No, coś ty. Ja mam tyle jakby...
Nie masz kurwa dwunastu lat, bez przesady też, ale wracając, właśnie już wiecie, tam było, no nagle dostała w chuj hejt, co nie?
No tak. Tak. Nie wypowiem się o osobach, które coś mówiły o Mai.
Mhm.
Ja Mai nie obraziłem słowami czy coś, jedynie powiedziałem z tym numerem telefonu, że coś jej troszeczkę, no szczerze, no...
A teraz spróbuję ten krewetek zjeść.
Okej.
Dobra.
Dobre.
To jest jakiś mango chyba, nie wiem.
No.
Mhm.
Na początku o, a potem o.
Nie, nie, nie smakuje. Mhm.
Mi na początku nie smakowało, a potem stwierdziłem, że lubię dziwactwa. Mm, jedynie co mnie zdenerwowało i co bardziej skomentowałem, z tym cholernym numerem telefonu. Dlaczego pomawianie mnie o jakiś taki, wiesz, numer telefonu, że udostępniłem. Szczerze, ja nawet nie mam zapisanego numeru.
Wiesz co, bo ja gadałam o tym z Mają i ona powiedziała, wysłała mi screena, jak wygadaliście, ona coś tam dała ci ten numer.
Tak, Maja mi, Maja mi, Maja mi pomogła w ciężkich tam jakichś tam sytuacjach czy coś i ja za to jej jestem wdzięczny, ale wiesz, jeżeli ktoś mi pomógł, ja, jeżeli ktoś mi pomógł, a potem ktoś mi na przykład pomawia taką rzecz i potem ludzie jakieś tam od Mai Staśko mi piszą, że szczerze, cytując na przykład wiadomość, ty kurwo jebana, jak mogłeś udostępnić ten pierdolony numer Mai, weź ty zdechnij, no to wolę się wypo...
O. Ja lubię Maję, jest kochana. <laughs> No bo też Maja, wydaje mi się, bo ona daje każdy hejt, nie? I ona zapomina, że też druga strona też dostaje takie same, takie same rzeczy i to jest w sumie nieuniknione chyba w, w działaniu w internecie.
Tak. Tak, dlatego... A, no tak.
Zawsze się będzie dostawało takie, takie rzeczy.
Mi Maja, jak mówiłem od początku, jest obojętna teraz.
Tym bardziej jak jest drama.
Bo tej sytuacji jest mi po prostu obojętna. Nie obchodzi mnie Maja Staśko w żaden sposób.
Mhm.
Jest mi naprawdę obojętna. Nie mam ani do niej nienawiści, sympatii, lubię. Jestem po prostu jej wdzięczny za to, że pomogła mi, jeżeli się do niej tam odezwałem, ona się do mnie odezwała w ciężkiej chwili i tyle.
Mhm.
I tyle mogę powiedzieć. Ja wdzięczność za to, co zrobiła, mam, ale też nie pozwolę sobie, ze względu na to, że ktoś mi pomógł, żeby pomawiał mi jakieś rzeczy, których na przykład nie zrobiłem.
Mhm. Dobra. Czy jest spina z, Adam, z Amadeuszem?
Nie rozumiem tego.
Nie, czemu? A, ludzie, nie, ludzie myśleli, że jest spina z Amadeuszem, ze względu na to, że czasem coś Amadeusz pisał, że się wysypałem, czy coś tam, coś tam, ale ja po prostu raz się źle czułem, raz na przykład musiałem coś naprawdę ważnego też załatwić, też jeszcze bo...
No też nie wiem. A, że był na siebie wkurwiony, że się nie było na tych, tych, okej, wiadomo.
Tak, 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 ale też Amadeusz jakby nie...
Nie, ale ja pamiętam, jak on się wypowiadał o tobie właśnie, że ciebie nie ma, to bardziej takie, że był wkurwiony, ale tak nie na serio, co nie?
Tak, że był wkurwiony, ale my z Amadeuszem nie mamy spiny, my się z Amadeuszem dobrze bardzo dogadujemy, my z Amadeuszem też planujemy dalej działać. Ja Amadeusza traktuję, jak mówiłem, jak starszego brata i tyle, no naprawdę, to jest taki, wiesz, troszkę ty i Amadeusz mi mindset zmienili, więc to dla mnie jest takie, no fajnie, z Amadeuszem nie mam spiny, my się z Amadeuszem nawet nie pokłóciliśmy na tym wyjeździe. Zawsze jest, jak jest jakaś taka mała może spinka, może tak jak my na przykład mamy, nie? Nie, że mamy jakąś spinę, ale taką mocniejszą jakąś dyskusję na jakiś temat, nie? No to co, mija sekunda i już, no co, no zjebany jesteś.
Mm.
No, no i tyle, no. Tak to wygląda zazwyczaj, no. Ja się z Amadeuszem nie kłóciłem, Amadeusza uwielbiam, myślę, że Amadeusz też nie lubi i tyle. Żadnej spiny nie było.
Na pewno cię lubi, wiesz, jak cię zaprosił na wakacje, nie?
No tak, no. Dużo mi pomógł też.
Ja byłam w ogóle w szoku, że on cię tak zaprosił z dupy.
Myślę, prędzej...
Bo on ci za bilet zapłacił, tak? Dobrze ten?
Nie, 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 ja, ja, ja sobie zapłaciłem za rzeczy, ale mm, dużo tam Amadeusz płacił za te właśnie mm, aktorki, masażystki, zaprosił mnie, ja tam przyjechałem.
Nie wiem, czy czy. Okej. On zaprosił cię.
No i było fajnie, fajnie się bawiłem. I będzie następny sezon zupełnie jakby inny, ale też fajny.
Tylko błagam, kurwa, okażcie szacunek większy tym kobietom. I'm begging you.
Będzie szacuneczek zawsze dla ludzi z ulicy.
Ja pierdolę. Ku jakiemu wizerunkowi chcesz dążyć? To jest ciekawe w sumie.
Hmm. To też jest bardzo ciekawe, bo hmm, szczerze nie wiem. Chodzi o to, że dla mnie się liczy opinia ludzi, którzy znają mnie prywatnie, bardziej niż opinia ludzi w internecie. W takim sensie, jeżeli miałem fajny P R i niego dbałem i zobaczyłem, że ten P R się zepsuł, że jest jakiś tam błąd, który popełniłem, bo każdy popełnia błąd, i zobaczyłem, że w sumie co bym już nie zrobił, co, nawet jakbym coś zrobił już dobrze, powiedział się dobrze, to i tak będzie ten hejt cały czas.
Mhm.
To stwierdziłem, że to po prostu wykorzystam. Ale też ten hejt się na mnie jakby już skończył trochę. E, teraz jestem bardziej lubianą postacią niż nienawidzoną.
No właśnie ktoś pytał, jak sobie radzisz z taką dużą falą hejtu.
Nie, no ja już hejtu nie mam, właśnie to już się skończyło i teraz staram się po prostu na live'ach robić fajny, śmieszny content. Teraz na swoich live'ach, mówię nie ten Trans T V, tylko na swoich live'ach, które robię na Twitchu robić.
Mhm. A propos e, live'ów i Twitcha, musisz mnie zaprosić do tego, że ja chcę zacząć streamować.
No zrobimy, najpierw zrobimy u mnie i wypromujemy ci fajnie.
Ja chcę streamować zacząć.
Będziesz streamować. Zrobicie stop streamerkę. Jestem stop streamerem. Widziałeś relację? Top streamer jestem na razie.
Kto?
Ja!
Ty?
Mhm. Znaczy relację na Instagramie.
Ale gdzie niby?
No. Na Twitchu w Polsce. Top jeden kurwa!
Naprawdę?
Top jeden kurwa, no!
Naprawdę?
Naprawdę! Dlatego się bardzo z tego cieszę.
Naprawdę? Mam tutaj top, top streamera na Twitchu w Polsce?
Naprawdę. No, no.
Kurwa.
E, chcę robić fajny kontencik po prostu, śmieszny, a sobą po prostu być sobą, no.
Śmieszny kontencik zrobił.
Śmieszny kontencik, no taki typowy twitchowy kontencik, no. Budować jakąś fajną społeczność już bardziej, która mnie już...
Um, nie, chyba sobie sama zrobię te live, wiecie? <laughs>
No kurwa! Śmieszny kontencik, idziemy, idziemy ulicą i się nawalamy z ludźmi, to nie jest śmieszne?
Są takie rzeczy też.
Yeah, so funny.
Było.
So funny.
No ja ci pokażę.
I love it, po prostu. O niczym innym nie marzę.
No kurwa.
Bardziej, że ostatnio wyszło, jak się zajebiście napierdalam.
Czemu tak powiedziałaś teraz? Nie wiem, tak musisz powiedzieć, że śpiąca byłaś.
Dobra. Sorry, że już tak kończę, ale ja jestem w chuj niewyspana i po prostu chcę iść spać.
Ja już jestem niewyspany.
Także dziękujemy Wam bardzo za, e, za co? Za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie komentarz na dole e, pod tym, co myślicie e, na ten temat.
Też bardzo dziękuję.
I, i co? I wpadajcie jeszcze raz na nasze social media i pa!
Dziękuję za promowanie moich social media. Pa, pa.